Zmiany, które się tymi ostatnimi czasami dokonują, ta dynamika tych zmian jest niewyobrażalna. My nie możemy zostać z tyłu, ponieważ po pierwsze, jesteśmy odpowiedzialnymi.
Jak to
Po drugie, mamy doświadczenie. Po trzecie, mamy tu w sercu to, co dzisiaj Leszek i Ania nam przypomnieli.
pięknie powiedzieć, tak. Mhm.
Mamy to coś, czym żyjemy. Tego ducha, światło ducha, samego Boga, Stwórcę naszego. Więc poczujmy się na tyle odpowiedzialni, że by spojrzeć dalej, żeby nie tylko spojrzeć, ale zobaczyć to, czego inni nie zobaczą, a my jesteśmy powołani i czujmy się powołani, żeby to widzieć. Czyli to, co się zmienia, to być może, co czeka nas w przyszłości.
Czyli,
Nie dziwcie się, że... Już mam skończyć? Nie dziwcie się, że pytania, które tutaj są na kartkach, są właśnie takie. My musimy wyjść tym pytaniom naprzeciw.
kochani, podzielimy się na grupy, tym razem 6 grup za chwilkę. Każda grupa przy wyjściu, tak jak mówił Jarek, każdy sobie może wziąć zenonówkę. Tak, żeby nie było, można iść na dwór gdziekolwiek. Będziemy mieli 45 minut od wyjścia. Jak wyjdziemy i wrócimy, to każda grupa się podzieli, ale tym razem już nie róbmy tego. No już ten, co pisze, ten też niech może mówić, tak? Ale zachowajmy to, co było na pierwszym spotkaniu, żeby między drugim, przed pierwszym spotkaniem była chwila, pierwszym pytaniem była chwila na modlitwę. Te 2 minuty myślę, że można razem wspólnie popilnować w ciszy, każdy sam i przed drugim pytaniem również. Pamiętajmy o tym, żeby każdy, tak jak na naszych spotkaniach, dać mu szansę na powiedzenie. Pytania?
2 minuty, nie 3, bo więcej będzie osób.
Dobrze, 2 minuty, a nie 3, ma ksiądz rację oczywiście. I teraz tak, pytania są następujące. Nie mówić dobrze, no tak mówi, że mam nie mówić, no dobrze.
No to 2 minuty.
Dobrze, no dobrze, znaczy przepraszamy, to jest pisane ręcznie, bo wpisaliśmy, tak, dobrze, to odliczymy do 6 w takim razie, tak?
Bez sensu.
Mam nadzieję, że udało Wam się odpowiedzieć na pytanie, bo my się przyznamy jako grupa druga, że trochę przedłużyliśmy, nie dało rady, za dużo gadaliśmy na pierwsze, ale to do osoby, która notowało należy, tak, że tak powiem, pretensje. Tak, mam nadzieję, że owocne były spotkania. Chcielibyśmy, żebyśmy się nawzajem podzielili tak, no naprawdę w takim skrótowym tempie, przysłowiowe 2 minutki na grupę, no może 2,5, już nie będziemy tacy, żebyśmy się podzielili naszymi przemyśleniami. Potem spróbujemy, tak jak te poranne przemyślenia, również te zebrać i pewno we wrześniu, bo i tak przez wakacje nie damy rady się zobaczyć na pierwszym DDJ i potem może w naszej gazetce, tak jakoś tutaj ładnie to wszystko ogarniemy. Czyli tak, najpierw poprosimy grupę pierwszą, nie wiem, czy jest ktoś,
Nie, nie, nie.
Ale my byliśmy nad morzem, więc wiatr płaszczu bardzo. Dareczek nas przewietrzył. Masakra. To ja odczytam jeszcze raz pytanie. Jakie zmiany w funkcjonowaniu wspólnoty ruchu Światło Życie, przepraszam, żeby nie być tu w diecezji zauważyliście, co jest znakiem czasu na dziś? Tu powiem może jeszcze, proszę nie liczyć czasu, nie wiem, czy w pozostałych grupach, ale zrozumienie pytania było różne, ponieważ podzieliliśmy je trochę na pół. Zmiany i znaki czasu, tak? Bo to trochę się różniło. Dla nas znaki czasu tworzą i wpływają na zmiany. One inicjują te zmiany. Znaki czasu są takie, zaczynając od nich, że wszyscy wiemy, że wpłynęła pandemia, wpłynął ten czas rozłąki, rozstania, przeszliśmy na inne formy, niby te, które już też jakby rozwijają się coraz bardziej, czyli wszelkie środki społecznego przekazu, komunikowania, Facebooki i to, czym też operuje młodzież, Insta, Face i tak dalej. Ale to jest jakby pozorne, bo znakiem czasu jest też odstęp, odległość, brak spotkań, marazm. To też wpływa na diakonię, na posługę, na obecność w kręgach, na wypełnianie zobowiązań. Więc to się ze sobą łączy. Dla jednych zmiana to brak zmiany. Czyli właśnie tak jakby się nic nie zmieniło, mimo że czynniki zewnętrzne są mocno widoczne. Usłyszeliśmy też, że takie stwierdzenie, że wszyscy mamy Ducha Świętego, tylko czy Duch Święty ma nas? Czyli czy jesteśmy otwarci ciągle na tą zmianę, którą On jest gotowy nam dawać.
Padło też stwierdzenie, że z tych zmian, że jakby odchodzimy ze wspólnot takich jak nasz ruch do parafii, że pewne te czynności wprowadzamy w parafię, co jest też pozytywną zmianą, bo parafia się odradza i te formy diakonii czy posługi są też w parafiach wprowadzane. Ale to jest też tak, że w niektórych parafiach się to udaje, a w niektórych ważniejszy jest formalizm od ducha czy od miłości, tak? Czyli statystyka, tabelki, a nie to, co, nie te dary i łaski, na jakie możemy być otwarci. I teraz pytanie drugie. Jakie tematy powinny być poruszane na kolejnej kongregacji odpowiedzialnych? Tutaj część osób stwierdziła, że nie ma pojęcia, bo nie wiadomo, kiedy to będzie, czy dożyjemy i w ogóle wszyscy wierzący jesteśmy. Więc padło takie stwierdzenie, że dobrze by było, mimo że potem osoba wypowiadająca się mówiła, że nie chce, żeby było taki temat, ale ja mogę się pod tym podpisać, więc uważam, że każda następna kongregacja powinna się zaczynać od podsumowania poprzedniej, bo po co robić i tworzyć coś, z czego nie wyciąga się wniosków i nie robi podsumowania. No to tak jakbyśmy szli drogą i nie mieli celu, to każda nas do niej doprowadzi, więc to zupełnie jest bez sensu. I padły takie pytania, czy potrzebna jest nowa gałąź, czy w ogóle otworzymy się i jak patrzymy na poszczególne gałęzie ruchu, czyli od dzieci bożych, młodzież, dorosłych, osoby samotne, osoby starsze, osoby chore, osoby, które są w domach. Czuję, że zaraz mi będzie tak zimno, że normalnie nie dam rady. Co jeszcze mamy? Generalnie właśnie jakby dla każdych, jeśli chodzi o nową formację, a też padło ciekawy taki temat, że za chwilę może się okazać, że jesteśmy mniejszością na tym świecie i jak wyjść z ewangelizacją, jak wyjść w ogóle do innych, jak siebie też wzajemnie umacniać, skąd czerpiemy, jakie mamy narzędzia, kto nas wzmacnia, jak motywuje. Jak budować jedność w ruchu, jak budować jedność między młodymi, jak ich zachęcać do tego, żeby przychodzili potem w formację domowego kościoła. I generalnie potem żeśmy to podsumowali tak, bo tutaj obecny nasz moderator diecezjalny powiedział, że jest możliwość, a propos kiedy nie wiedzieliśmy, jak to w przestrzeni rozłożyć, powołania nadzwyczajnej kongregacji, więc padł taki pomysł, że może tę nadzwyczajną kongregację poświęcić podsumowaniu tego, co robimy od kilku miesięcy, czyli synodzie o synodalności. I tutaj w stronę ukłon diakonii jedności, żeby się zastanowić, co z tych tematów, nad którymi dzisiaj rano też jakby poświęcaliśmy czas przy modlitwie, Wybrać, czy na przykład wybrać formację, skupić się na formacji, która przechodzi w rekolekcje, z tych rekolekcji powstają diakonie i z tych uformowanych diakonii wychodzimy do kościoła, do świata ze służbą, tak? I jakby była taki synod, no to może to jest też taki pomysł na kongregację, żeby móc spiąć te wszystkie pytania, które padły wcześniej. Chwała Panu.
Chwała Panu. Dziękujemy. Prosimy drugą grupę.
Raz, dwa, trzy. Niech tam ksiądz stoper zapuści. Jakie zmiany w funkcjonowaniu wspólnoty ruchu? Pierwsze pytanie. Od razu też powiem, że to różnie zrozumieliśmy, bo trochę było diagnozy, a trochę było takiego wybiegania w przód. Zaczęło się optymistycznie, że widać zaangażowanie na zewnątrz, są inicjatywy. Padło pytanie, że na przykład nie było blachowni, a ktoś zaczął ją wydawać, że budujemy dom, a moglibyśmy nie budować. Padło też, że zaczyna nam się chcieć. Ja mogę od razu dawać nazwiska, jak jest taka potrzeba, kto co mówił, żeby nie było, że te dwa pierwsze to moje. I podkreśliła też siostra, że to jest otwartość ruchu, czyli na przykład właśnie zaczęła się wojna, byliśmy, jesteśmy w posłudze. Gdzieś się pojawiło hasło potrzeba posługi w Norwegii, znalazły się człowieki, które pojechały tam służyć, że jest taka otwartość. Powstają wspólnoty Dzieci Bożych, to zostało zauważone jako zmiana w diecezji, ale też powstało takie hasło, że nie jesteśmy rewolucyjni jak Blachnicki, bo na przykład nie skracamy rekolekcji, nie robimy dziesięciodniowych radosne, bolesne i dziesięciodniowych chwalebne i światła. Ale za moment zostało to też przez innego rozmówcę skontrowane, że program rekolekcyjny nie opiera się na tajemnicach, tylko ma zupełnie swoją inną dynamikę, więc też te nasze wypowiedzi zależały od różnych różnych osób i różnych momentów, więc możecie mieć wrażenie, że są sprzeczne. Padło na przykład przez osobę, która jest tam 35 lat plus w ruchu, czy 45 lat plus, że brakuje razem na dniach wspólnoty, a padło przez człowieka, który wszedł do ruchu dopiero w domowym kościele dzięki żonie, że odwrotnie, że widać w ostatnim czasie w ogóle na przykład, że wspólnoty są. Już koniec? To kończę.
To ja może dopowiem, bo Jarek nie zdążył, tylko odnośnie, nie, ale tylko odnośnie drugiego punktu, od tych tematów, no bo myślę, że to fajnie na następną kongregację o komunikacji, temat o komunikacji między różnymi gałęziami ruchu i w ogóle między w ruchu, żebyśmy potrafili się między sobą komunikować, jakieś, nie wiem, w ramach szkolenia, tematu i tak dalej.
No nie, nie wolno.
To tak gdzieś między innymi wybrzmiało.
Trzecia grupa poprosimy. Halo, halo, trzecia grupa. No dobra, zaginęli w akcji, to czwartą grupę poprosimy.
Odnośnie pierwszego pytania, tutaj duży nacisk położyliśmy na to, że trzeba bardzo mocno zainwestować w dzieci Boże, we wspólnoty dzieci Bożych. I zostało powiedziane, że tych dzieci jest coraz więcej i coraz więcej nas z domowego kościoła się angażuje w prowadzenie tych dzieci, w tych wspólnot. Natomiast no, to jest nasza największa inwestycja i nie możemy o tym zapomnieć, bo to się wiąże z tym, że wspólnot młodzieżowych jest mniej i jeśli będziemy dbali o dzieci, to jest szansa duża na to, że i wspólnoty młodzieżowe pojawią się i będą trwały. Pojawił się znak czasu dotyczący środków masowego przekazu w ewangelizacji, z których korzystamy więcej, jakieś strony internetowe, komunikacja, nazwijmy to techniczna, jest coraz lepsza, więc z tego korzystamy jako znak czasu. Pojawił się temat dotyczący trudności w relacjach małżeńskich, temat dotyczący depresji u dzieci, młodzieży i dorosłych. No właśnie, z pytaniem, jak prowadzący rekolekcje mają sobie na przykład radzić z tym, czy jesteśmy przygotowani, żeby przyjmować takich uczestników niezależnie od wieku i czy potrafimy, i czy czasami nie potrzebujemy jakiegoś delikatnego szkolenia w tej kwestii, aczkolwiek pamiętamy o tym, że nie jesteśmy wspólnotą terapeutyczną i absolutnie nie możemy się tym zajmować, bo nie jesteśmy do tego przygotowani, chyba że ktoś z zawodu jest psychologiem, terapeutą, psychiatrą. Natomiast takie pytanie tutaj, znaczy taka sugestia tutaj jest, nie szkodzi, tamci mieli dłużej. Dużo diakonii jest, to też znak czasu, one ożywiają naszą wspólnotę. Mamy dostępność do materiałów wszelkiego rodzaju, ale też tutaj pojawiła się taka sugestia, że być może dostępność powinna być jeszcze jakoś rozszerzona. Jako taki znak czasu pojawiło się również to, że jest nas dużo w domowym kościele w porównaniu z tym, co działo się, no powiedzmy tam kilkadziesiąt lat wcześniej, że jednak tak, więc no to taki znak czasu, myślę, tak?
Coraz więcej młodzieży jeździ na rekolekcje, ale tutaj się właśnie pojawia ten problem, że czasami są to, znaczy bardzo często są to ludzie z różnych środowisk, bardzo często potrzebują właśnie jakiejś pomocy psychologicznej, żeby dobrze w tej wspólnocie funkcjonować. Być może warto by było inwestować w animatorów, którzy może są właśnie z zawodu psychologami, no i powstają wspólnoty dla dorosłych. Natomiast jeżeli chodzi o drugi temat, czyli co na następnej kongregacji, to takie tutaj sugestie. Jak dotrzeć do młodzieży, jak jej umożliwić uczestniczenie we wszelkiego rodzaju wyjazdowych rekolekcjach, kongregacjach i tak dalej. Tutaj chodzi o finanse. Chyba taka najważniejsza rzecz, na którą zwróciliśmy uwagę, to to, jak wrócić do źródeł, albo jak co chwilę powracać do tych źródeł. I tutaj zwróciliśmy uwagę na to, że najważniejsza jest nasza posługa na rekolekcjach i zobowiązaniach. I już kończę. <clears throat> Nie tak.
Nie stresujcie Asi, Asia już kończy.
I że Chrystus jest w centrum i powinien być w centrum i to jest najważniejsze.
Dziękujemy, Asiu. Zwariuję z tym księdza Pikaczem, no. Dobrze. Czwarta, teraz piąta grupa. Kochani, gdzie jest piąta grupa? Te karteczki nam zostawiajcie, tak?
Piąta grupa. Takim znakiem czasu na dziś,
Już.
to w naszej grupie wybrzmiało to, że powstaje właśnie to stowarzyszenie. Za tym idzie pozyskiwanie pieniędzy chociażby właśnie na cele ruchu, na cele, na dofinansowanie rekolekcji. Tak sobie myślimy, że tak będzie i to jest tą wielką zmianą, jaka zaistnieje w naszej diecezji. Tutaj była mowa już o tym wykorzystaniu nowych technologii, nowe formy ewangelizacji, więc nie będę się powtarzać. Przez to też młodzież łatwiej się komunikuje, łatwiej się im spotkać, coś zorganizować. Ale też wybrzmiało, że spotkania synodalne, które dały przestrzeń do rozmowy i do słuchania siebie nawzajem w całym ruchu, właśnie gdzie mogli się spotkać no wszyscy, młodzież, dzieci, dorośli, kapłani. I propozycja jest taka, aby kontynuować tę formę nawet wtedy, kiedy synodu nie będzie. <laughs> Że to jest takim bogactwem.
Co zrobić, aby ludzie chcieli się spotykać właśnie, robić coś wspólnie. Nie, to. Drugi punkt teraz. Właśnie to też tutaj wybrzmiało, żeby właśnie odnośnie tego drugiego punktu, żeby z tej kongregacji wyciągnąć wnioski, jakieś 2-3 zadania i powiedzmy rozliczyć się z tego albo ukazać, na jakim etapie jest realizacja tych zadań na następnej kongregacji, na trzeciej powiedzmy, tak? Żeby były efekty tych naszych tutaj spotkań, żeby to ujrzeć. Też było takie tutaj jakby zaproszenie diakonii, żeby diakonie, młodzież, dorośli jakoś połączyć to razem bardziej, żeby razem zaistniały, żeby byli po prostu razem z sobą. Chodzi o diakonię konkretnie. Ja na przykład myślę diakonia formacji diakonii, diakonią pilotażu. Widzę akurat taką możliwość. Formacja animatorów i młodzieży, w ogóle formacja animatorów, młodzieży i dorosłych. Chodzi o to, żeby formować tych ludzi, bo w pewnym momencie młodzież jakby przestaje się formować, podobno. A myślę, że dorośli też mają z tym problem. I właśnie co zrobić z małżeństwami, które nie jeżdżą na rekolekcje. I takie padła propozycja, aby przyjąć zasadę, zająć stanowisko konkretne, mowa o centrali, aby określić na przykład czas, ile lat ma małżeństwo na formację podstawową, aby jakby uniknąć tych towarzystw, w cudzysłowie, wzajemnych adoracji, nie? Bo tak jest w domowym kościele. Jest tak? Jest. Dziękuję. Bywa. No dobrze, bywa. W większości.
Teraz się zgubiłam i nie wiem, która grupa. Szósta, ostatnia, nie, bo trzeciej nie było. Ale nie, to już trudno, poczeka. Szósta grupa, prosimy.
Trzecia wchodzi.
Nie wiem, gdzie ta trzecia grupa zaginęła w akcji. Nie, teraz szósta. Szósta dalej. Szósta. Ksiądz. Ksiądz.
Mnie lepiej będzie stąd słychać. Proszę się nie odwracać. Pierwsze takie zagadnienie, które pojawiło się, bardziej nasze rozważania ujęliśmy całościowo. Jednocześnie te zagadnienia też wyrażają chęć poruszania w ramach kolejnego spotkania kongregacji. Zauważony problem wypalenia, problem spadku ilości. Z drugiej strony też pojawiła się też przestrzeń, która określała, że ci, którzy są zaangażowani, wchodzą w jakość. Problem komunikacji, problem agresywności mediów i problem tego, że treści są aktualne, ale forma podania tych treści wymagałaby jakiegoś przepracowania, jakiegoś dostosowania. Potrzeba spojrzenia z myślą o przyszłości ruchu. Większość do ruchu wchodziła z przestrzeni młodzieżowej. Dzisiaj to jest bardzo zachwiane. Bardzo jest potrzebna formacja wspierająca młodzież i dzieci. Pojawiło się zastrzeżenie co do pewnych skostniałych systemów, zasiedziałość moderatorów.
To wcale nie jest takie śmieszne, dokładnie.
Kończąc, nie dyskutując, potrzeba świadectwa, troski o młodzież, potrzeba powrotu do źródeł i bycia odpowiedzialnym. Dziękuję.
Dziękujemy. A drugi temat był poruszony?
Jednocześnie to wynikało, jak gdyby te troski przechodzą na rozumienie 16 dołączę.
A to karteczkę możemy? Aha, dobrze. I trzecia grupa, która się zagubiła w
Trzecia grupa się odnalazła właśnie, ale także my nie zrobiliśmy jeszcze tej trzeciej serii, czyli jeszcze nie podzieliliśmy się tym, co nas poruszyło, więc moglibyśmy jeszcze dłużej. Jeżeli chodzi o to zmiany w funkcjonowaniu ruchu i zmiany, jakie widzimy też, co jest znakiem czasu, to były różne wypowiedzi. Były osoby, które mówiły, że to ich odbiór ruchu ewaluował w związku z tym, że są bardziej zaangażowani i są dłużej we wspólnocie. Oczywiście były uwzględnione też te kwestie, że zmieniły się struktury ilościowe, nie tylko młodzież, a domowy kościół, ale także młode małżeństwa, które z dużą ilością dzieci przystępują do domowego kościoła, duża ilość nowych kręgów, pilotowanych kręgów, co też wpływa na to, jakby jakie są potrzeby. I wśród propozycji, jak dostosować nasze metody do tego, jakie są oczekiwania właśnie dla młodych małżeństw z dużą ilością dzieci, to padła propozycja, żeby ich na przykład angażować w organizowanie dni wspólnoty, po to, żeby były dla nich atrakcyjne i odpowiednie do tego, żeby mogli ten czas przeżywać i dzięki temu w tym uczestniczyć.
Zostało również zauważone duże zróżnicowanie ruchu Światło-Życie, zależnie od tego, jaki krąg i jak funkcjonuje, i w sensie, że przy różnych parafiach różnie kręgi funkcjonują i wspólnoty, a także w ramach poszczególnych grup parafialnych czy rejonów też są takie bardziej aktywne i mniej aktywne. Niektóre są, zostało to określone, że niektóre śpią, a niektóre mają taką postawę, która jest budująca i negatywnie zostało określone to, co czasami się zdarza, kręgi międzyparafialne nieprzypisane do żadnej parafii, które nie są zaangażowane w żadną parafię. Z pozytywów to widzimy jako znak czasu duże zaangażowanie na zewnątrz w różne działania, gdzie jako członkowie ruchu jesteśmy aktywni, wychodzenie do osób, które są też trochę poza, albo gdzieś obok kościoła, albo mają dłuższą drogę do kościoła poprzez organizowanie różnych wydarzeń, szczególnie tutaj mamy na myśli wydarzenia dla młodzieży. I znakiem czasu też widzimy zmianę sposobu komunikacji i co za tym idzie potrzeby dostosowania materiałów, wypracowania schematów, wypracowania jakichś procedur, które pomogą organizować i realizować rekolekcje. I to już trochę jest bardziej właśnie w temacie tego, jakbyśmy widzieli kolejną kongregację, czyli aktualizacji materiałów, realizacji jakichś procedur, jakichś schematów. Uwzględniliśmy również to, że na następnej kongregacji liczymy na wybór moderatora diecezjalnego. To by wszystko się udało i jeszcze coś tutaj chciałam przeczytać. I wśród pytań, propozycji tego, czym możemy się zająć na kolejnej kongregacji, to czy jako ruch nie skostnieliśmy, albo wprowadzać to, co jest aktualne w Kościele, na przykład tajemnicę światła do formacji, a nie tylko przedstawiać nowym osobom w ruchu naszą wspólnotę jako słodką i przyjemną, a także i nie odpuszczać radykalizmu.
To już dobrnęliśmy do końca. Postaramy się, tak jak mówiliśmy, to jakoś wszystko zebrać razem zusammen. Myślę, że to dało nam troszkę do myślenia. W każdej grupie pewno wybrzmiało co innego, mimo tego, że były inne pytania. Znaczy takie same. <laughs> Więc jednak w różnorodności siła, taka prawda. Myślę, że przede wszystkim dało to nam troszeczkę do myślenia.